Ulica Niekłańska trzydzieści trzy. Tu zespół jest pawilonów i na pawilonie tutaj jest taki napis Polski Walczącej. I tutaj wam przeczytam. Umieraliście tak młodo, ulicami płynie wasza krew. To stolica płonie w smutku. Śmierć zabiera wszystkie dzieci jej. Oddajcie im młodość, którą zabraliście. Oddajcie im wolność, którą zhańbiliście. Oddajcie im sny w spokojnych ich domach. Oddajcie rodziców, oddajcie znajomych. Daliście starość, zabraliście młodość. Daliście niewolę, zhańbiliście wolność. Daliście domy doszczętnie zniszczone, zabitych rodziców, zabitych znajomych. No oczywiście znak Polski Walczącej. No i tutaj się podpisał piękny. Widać z Legii ktoś. Teraz tylko chodzi o to, żeby ta młodzież nie poszła walczyć za, za banderowców przeciwko ruskim.